Ja codziennie zmieniam maskę.
To na ile godzin wystarcza?
Na tyle, ile do sklepu wychodzę. Na godzinę, dwie może i zmieniam na nową.
A co ze starą?
Wyrzucam po prostu.
Na cały dzień zakładam. Znaczy, no jak wychodzę na dwór. <laughs> Co dwie godziny, trzy, bo więcej na dworzu nie jestem.
Co potem?
No wyrzucam do kosza w domu.
Ta maska zatrzymuje wirusy?
No skąd, ja tyle lat żyję, jeszcze tam nic nie tego.
Doktor inżynier Tomasz Czajkowski, dyrektor Instytutu.
Instytutu Włókiennictwa. Jesteśmy częścią sieci badawczej Łukasiewicz od pierwszego kwietnia ubiegłego roku. Maski to produkujemy na własne potrzeby bardziej niż gdzieś tam na rynek, natomiast produkujemy tą włókninę, która może na maseczki być używana.
Ona dobrze się sprawdza w takich warunkach?
To był tak zwany spray test i on naprawdę dobrze wyszedł w porównaniu na przykład chociażby do tradycyjnych maseczek bawełnianych, które wodą czy czymkolwiek tam je spryskamy, to wsiąka w nie ta wilgoć, natomiast te nasze nie wsiąka, tylko to spływa, więc jeżeli na przykład ktoś by na nas kichnął, no to mamy dużo większe prawdopodobieństwo, że woda, tudzież no płyn, który z tego kichania się bierze, po prostu nie przejdzie przez tą maseczkę.
Ale w tym płynie są wirusy, które są setki, jeżeli nie tysiące razy mniejsze niż oczka.
I tutaj tego nie możemy zagwarantować, że to nie przejdzie, jak najbardziej. Natomiast chociażby to, że te duże kropelki nie przelecą przez tą maseczkę, na pewno zapewnia to w jakiś tam sposób lepszą ochronę niż taka standardowa maseczka.
I osoba, która nosi, żeby się nie zarazić, nie ma za dużych szans, żeby się uchronić, ale za to ta, która ewentualnie może zarażać, nawet nie wiedząc o tym i nosi maskę, no to może ochronić całe swoje otoczenie.
Innych, tak, w tą stronę na pewno.
Pan Andrzej Majchrzak jest pan pełnomocnikiem dyrektora do spraw produkcji doświadczalnej Instytutu.
Zgadza się. Myśmy zmodyfikowali włókninę specjalnego typu. Została specjalnie impregnowana środkiem powierzchniowo czynnym, który zabezpiecza taki materiał przed przenikaniem kropli wody i kropli aerozolu. Po prostu po takiej włókninie wykończonej spływa ta kropla wody.
No ale czy to jest dobry pomysł? Dlatego, że mówimy o świecie nano, czyli o takich odległościach, dla których skala mikro to już jest gigantyczna skala. To tak jakbyśmy byli w jakiejś ogromnej jaskini, będąc wirusem, bo wirus ma kilkanaście, kilkadziesiąt nanometrów wielkości, a odległości pomiędzy nitkami tej włókniny, o której rozmawiamy, są dziesiątki, jak nie setki razy większe niż ten wirus.
Wszystko się zgadza, proszę pana, tylko odpowiednio wykończono chemicznie, te odległości zostają lekko zaklejone, tylko żeby była pełna była jasność. To, co my byśmy wyprodukowali, mamy w swojej ofercie, nie zabezpiecza przed wirusem. Wirus jest, tak jak pan powiedział, za mały. To tylko zabezpieczy przed przenikaniem kropli wody, aerozolu. Jeżeli wirus jest w kropli wody, czy w wydychanym powietrzu, czy tam co pan, jak pan kaszle, wypluwa pan coś z siebie, to to przez naszą włókninę nie przejdzie. Ale nie daje gwarancji żadnej, że wirus przez to nie przejdzie.
Czyli te wszystkie maski, które są na rynku, właściwie tylko chronią nas przed zakażeniem kropelkowym, ale przed samym wydychanym wirusem nie zabezpieczają.
Według mojej wiedzy, proszę pana, niestety nie.
Czy takie maski można prać?
To nie zniszczy tej chemicznej obróbki?
Proszę pana, można spokojnie wybrać pięć razy w temperaturze więcej sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni. Ona swoich właściwości nie traci.
No a potem trzeba będzie kupić nową maseczkę.
Tak, niestety to trzeba utylizować. Nie wolno tego wyrzucić do ogólnych śmieci. Nie wiadomo, czy pan nie nosi tego wirusa, prawda? To jeżeli pan oddycha, kaszle, to ten wirus gdzieś tam zostanie do tej maski.